Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Arctic Motel Simulator. Przychodzę dzisiaj do Was tak trochę nietypowo, bo z informacją, którą zauważyłam, właśnie jak sobie weszłam na Steama, że osiemnastego lutego była aktualizacja dodana do gry i słuchajcie, między innymi jest coś, o czym ja marudziłam, czyli że jest, dodali ustawienia prędkości upływu czasu. Pamiętacie, jak ja mówiłam, że ten czas leci zdecydowanie za szybko, że my jeden pokój meblowaliśmy praktycznie jeden dzień, jak nie dwa. No, także słuchajcie, zaraz to sobie w ustawieniach zmienimy. Możemy kontrolować długość dnia za pomocą suwaka, który dodaliśmy w menu ustawień. Zwolniliśmy domyślną prędkość upływu czasu o dwa razy, super, ponieważ słyszeliśmy od Was wiele opinii, że czas w grze mija zbyt szybko. No, zdecydowanie. Dobra, można tam sobie wrócić, jeśli nam się nie podoba, można tam ustawić po swojemu. Możemy dostosować ceny pokoi dnia za pomocą jednego kliknięcia. Tutaj OK. Dostosowaliśmy ceny ulepszeń OK. Trudne, dostosowaliśmy trudne zadania, dzięki czemu awansowanie na wczesnym i średnim etapie gry będzie teraz łatwiejsze. No my jesteśmy na samym począteczku tak naprawdę, więc do tego jeszcze nie doszli, nie doszliśmy. Zwiększyliśmy prędkość pracy Twojego pracownika recepcjonisty. No dobra, słuchajcie. My pracownika recepcjonisty jeszcze nie mamy, ale wczytujemy sobie naszą gierkę i lecimy dalej. Będziemy dążyć właśnie, żeby tych pracowników mieć. Wow, pada śnieg, pada śnieg, minus pięć stopni. Wow, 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 zobaczcie to, jaki klimat, jak pięknie, jak cudnie. Widzę, że jedzie jakaś do nas dostawa. No, kochani, jak co ja ogólnie, wiecie, w życiu takim realnym to ja śniegu tak mm, wolę zdecydowanie słoneczko, wiosenkę i, i wiecie, cieplutkie klimaty, ale tutaj wygląda to po prostu epicko. Także jedziemy przyjąć dostawę. Ja szczerze Wam powiem, że mm, tutaj teraz będziemy chyba ten sklep ogarniać. Dobra. Szczerze Wam powiem, że nie mogłam się doczekać, aż usiądę, żeby nagrać tą gierkę. Zabieramy kartony. No i słuchajcie, lecimy. Lecimy y, ustawić je na naszych półkach sklepowych. Jak to ładnie wygląda. Ej, patrzcie! Są ślady, jak my idziemy. Wow! Wow! <laughs> Jezus Maria. Jezu, mnie cieszą takie rzeczy. Naprawdę, poczekajcie, bo chcę coś zrobić. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Nie, no kurier, nie. Słuchajcie, w komentarzach pozdrowienia dla kuriera, bo on jest na każdym odcinku, na każdym. Dobra, jestem. Jestem, jestem. Także słuchajcie, kochani, pozdrowienia dla kuriera w komentarzach, a ja chciałam dla Was wydeptać serduszko.
Czekaj. Gdzie jest? Tu i tu. Jest? Eee, zobaczcie, szkoda, że nie mogę oddalić, zobaczcie, jest! <laughs> Proszę bardzo, serduszko dla Was. Dobra, a Wy zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, a my lecimy, słuchajcie, lecimy, lecimy. Mm, a te właśnie ustawienia, ludzie złoci, ja już zapomniałam. Prędkość czasu. Czyli, że jeden dzień będzie miał w naszym realnym życiu piętnaście minut? Mm, a zróbmy, wiecie co? czternaście i wtedy może byśmy sobie dwa odcinki, o, dwa dni ogrywali na odcinku. Poczekajcie, poczekajcie. Dobra, dobra, idziemy tutaj. Naciśnij tak. No i wszystko automatyczne napełnianie. Sklep jest otwarty. Masz towar na półkach sklepowych. Potencjalni klienci zaczną odwiedzać Twój sklep. Regularnie uzupełniaj półki sklepowe i korzystaj z kasy, aby sprawdzać klientów. Dobra. Jeszcze mogę? Półka jest wypełniona, ok, ale tu jeszcze możemy, prawda? Automatyczne. Dobra. Przenieś. Okej, tak i o, no dobra, słuchajcie, ładnie się to prezentuje. Właśnie znalazłeś laptopa, teraz możesz zarządzać wszystkimi, wszystkim na swoim laptopie. Czy ja mam pokój, który mogę pani dać, bo ona tu, bidulka, czeka. <gasps> Jak to brudne, oj, sorry. Aha, nie, ona się wymeldowała. Tak? Ale jak to był brudny? Yy, dobra, laptop, weźmy to. Tryb laptopa. I co teraz? Yy, obsługa pokoju, cel osiągnięty, pokój godzinowy, cena rynkowa siedem dziewięćdziesiąt, to zróbmy dziesięć. Zdobądź reputację i awansuj do motelu, poziom drugi, aby odblokować pokoje przyjazne zwierzętom. No dobrze. Yy, słuchajcie, czyli my idziemy posprzątać. Weźmiemy worek na śmieci. Jak to był brudny? Kurczę, no nabrudziłaś, to masz brudny, no. Kosze na śmieci. Twój worek na śmieci jest pełny. O, udaj się do kosza na śmieci w motelu opróżnił. O, to tego chyba nie było wcześniej, prawda? Gdzie jest ten? Tu jest, okej. A czy ja go mogę przenieść gdzieś bliżej? By dokonać zapłać piętnaście, aby opróżnić. Aha, czyli dobra, będziemy musieli to jeszcze opróżniać. I mamy tutaj w lewym dolnym rogu pokazane dwa klucze. Czyli, że co? Yy, dobra. Czyli ten pokój możemy już wynająć, a tamta pani, coś mi się wydaje, że ona szła tutaj do sklepu, no właśnie. <laughs> Już ich trochę tutaj jest. Ej, tutaj nie ma teraz tego, pamiętacie, co był taki skaner i mi się tak ciężko nim skanowało?
Ej, super, dobra, czyli mamy tak jak w naszych y, symulatorach, czyli jest to zdecydowanie y, łatwiej zrobione na ten moment. Dobra, dodamy sobie, a nic już nie mogę dodać. Okej, dobra, idziemy, kochani, yy, tak, tutaj dołożyć te mydełka. Jedyno mydełko jest nam y, potrzebne. Yy, czyli moglibyśmy już ten pokój wynająć. Ten pokój też. Okej, a trzeci? Dobra, trzeci musimy posprzątać. Czy jest tu informacja, że ktoś na przykład jest przy kasie w sklepie? Tak się rozglądam. Minus sześć stopni już, ojojoj. Ojojoj. Chciałabym, wiecie, ogarnąć te pokoje, żeby je wynajmować. Żeby od razu jak oni przychodzą, to oni mieli pokoje do wynajęcia, a nie musieli czekać w kolejce i potem narzekali, że musieli czekać i czekać. Także ogarniemy sobie, myślę, jeszcze ten pokój dzisiaj i zobaczymy, jak nam czas ekranowy pozwoli, moi drodzy, moi drodzy. I tak wiecie co, jak montowałam sobie ten poprzedni odcinek, to ja stwierdziłam, że może byśmy zrobili właśnie pokój taki drewniany, te pokoje, żeby one były takie drewniane, takie górskie może, ale dobra, właśnie coś o tym albo nawet o tym myślałam. Dobra, i teraz ścianę zmieniamy. Podłoga jest brudna. Okej, dobra, to czekajcie, pójdziemy posprzątać, bo to, to chyba tam chodzi o tym w, w sklepie. Tak? Gdzie jest brudna? Czy tutaj? No jest, no facet mi tu nasyfił, no. Dobra, już wycieram, wycieram i skasuję ich, jak już tutaj jestem. Dzień dobry, dzień dobry. O, mamy, ej, weź mi się stąd. Pokój przyjazny zwierzętom jest odblokowany. Ludzie kochają zwierzęta i są skłonni wydawać pieniądze na zwierzęta. Pokój przyjazny zwierzętom jest dochodowy i bardzo popularny. Nie jest ograniczony sezonem. Każdy typ pokoju ma swoją unikalną konfigurację. Aby sprostać potrzebom nadchodzących gości, przejdź do... Dobrze. Zakup no, jedną nową siekierę. Motel awansował. Twój motel został ulepszony. To przyniesie wiele korzyści. Potencjalnie zostanie odblokowany typ pokoi. Aby uzyskać więcej informacji, zapoznaj się z warunkami, bla, bla, bla. Teraz można zbudować następny poziom dworca autobusowego i parkingu. Większy ruch, więcej gości przybędzie do Twojego motelu. Widzę, że jest tu naprawdę sporo pracy do zrobienia. Tu wiecie, tu ogarnąć pokoje, no bo przypominam, że my mamy motel zamknięty przez to, że mamy nieogarnięte jeszcze pokoje. Jak wiecie, jak właśnie to rozegrać, czy ten hotel ma być zamknięty, czy ja go mam otwierać na chwilę, czy o co chodzi, to dajcie mi znać w komentarzach, gdzie tą siekierkę mogę kupić. Mm, jedną siekierkę. Ok, odblokowałeś topór, cel osiągnięty. Yy, o, możesz używać siekiery, aby powiększyć ob- obszar motelu. Tak, to już wiemy. Będziemy tą siekierę... Jezus, jak tu jest pięknie, jak tu jest cudnie.
Jezus, coś niesamowitego. Tak, wiem, my musimy tą siekierką sobie tam ogarnąć. A dwójkę... A nie, to jest trójka, to my tutaj jesteśmy. Tą siekierką może musimy tam ogarnąć miejsce na ten pokój przyjazny dla zwierząt, ale najpierw chciałabym ogarnąć, moi drodzy, ten pokój, żeby już otworzyć hotel. Nadal nie wiem, o co chodzi tutaj z tym światłem. Jakieś dechy na ścianę bym chciała. I w przyszłości byśmy sobie pozmieniali... Nic mi tak tutaj idealnie nie pasuje do tej, do tego sufitu, wiecie, i podłoga też potem będzie z innej parafii, mi się wydaje. Chyba że tak byśmy zrobili. O, tu by bardziej nam pasował ten kolor, ale z kolei to strasznie ciemno tu. Tu będzie strasznie ciemno. G i J to jest sufit. Dobra, zróbmy tak. Już trudno i podłogę. V i N, V i N. Też byśmy dali jakiś oczywiście panel, drewno. Albo dywan. Ej, dajmy taki dywan. Tak, i teraz y, tryb laptopa i możemy te pokoje, pokoje godzinowe, meble. Y, pokoje godzinowe najpierw, czyli tak, sofa jednoosobowa, lampa. O, zobaczcie, tu mamy dwie osobowe. Ej, nowe nam się podblokowywały w ogóle prysznice, wow! Ile mamy kasy? dwa czterysta. A tutaj nie ma, że musimy mieć wannę albo coś. Dobra, sofa jednoosobowa. Weźmy tą sofę. Ym, lampa, stolik nocny. Teraz mamy zdecydowanie więcej tego. Lampa, to weźmy tą. Stolik nocny, stolik nocny tutaj. To weźmiemy ten stolik nocny. Co tam jeszcze było? Łóżko pojedyncze, zlew, toaleta, łóżko pojedyncze, no to weźmiemy to, zlew. O, ten taki tutaj nowy jest, to weźmy go i toaleta. E, weźmy może hmm, tą toaletę, piątkę weźmiemy. No i czekajcie i czekajcie, jak my już tu mamy, zobaczcie, w ogóle sauna, szafka pod telewizor, dekoracja, love, krzesło, dekoracja. O, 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 właśnie o to mi chodziło. Choinka, wow, ale super. Weźmy takiego kwiata, bym chciała i takiego weźmiemy i takiego też weźmiemy. <laughs> Biurko, lampa, duża zabawka, łóżko love, to nie, sofa dwuosobowa i wiecie co, weźmy, weźmy te Prysznicę bym chciała. Dalibyśmy im prysznic. A co? Okej. No i ja to wszystko zamawiam. Yy, pójdziemy po to oczywiście. Zobaczcie, jak teraz fajnie leci ten czas. Jest dwudziesta pierwsza. Chociaż jak zaczy-, ja wchodziłam tam do pokoju, to chyba była piętnasta, więc i tak <laughs> jeszcze możemy zmniejszyć ten czas. No zobaczymy. Ale jak tu jest, ja się nie mogę, słuchajcie, przestać zachwycać, jak tu jest mega, mega, mega pięknie. Dobra, przyjedzie nam dostawa, zrobimy tamten po-, pokój. Wiecie co, ja jeszcze szybko skoczę do tego sklepu, żeby oni tam nie czekali za długo. Zrobimy pokój, otworzymy hotel, to akurat może nam zejdzie tak, że będzie ranek. I pójdziemy dro-, rąbać tamte drzewa pod, y, ten pokój przyjazny zwierzętom, pod ten domek nawet bardziej. W ogóle już mamy puste półki, oni wszystko, e, wykupili. Ja bym chciała mieć tutaj pracownika. Kiedy my będziemy mogli mieć, e, pracowników? Trzeba by było może zobaczyć na komputerze. Personel. Ta funkcja, aby odblokować tę funkcję, najpierw zbuduj staff cabin. O Jezus Maria, obsługa pokoi, jaki... Dobra, to chyba musimy po kolei wszystko robić. Oni nam będą, e, mówili co i jak. Tak jak teraz, wiecie, mamy te cele, to w końcu będzie właśnie cel, żeby zatrudnić, e, pracownika. No i będziemy musieli zatrudnić, e, produkty do naszego sklepu. Idziemy po, e, nasze meble, tak? Idziemy po meble. Słuchajcie, klimat, klimat niesamowity. O! W tym pokoju było tak brudno, że dosłownie spałem w śmietniku. Taką mamy opinię. Następny sezon. Ukończ zadanie, aby przejść do następnego sezonu. Mhm. No i oczywiście jest codzienny zysk, jesteśmy na minusie. E, stawka na dziś. Pokój godzinowy jest jedenaście przecinek cztery, my mamy dziesięć. E, aha, i tutaj możemy sobie teraz zrobić plus piętnaście procent cena rynkowa. Ok. E, dobra, pokój numer trzy to jest. I teraz słuchajcie, będziemy sobie układać. Tutaj damy fotel. E, lampę damy przy fotelu, jakby ktoś chciał sobie książeczkę poczytać. Stolik nocny to też mamy, ale najpierw, e, poszłabym jednak postawiła nasze łóżko. Może jakoś tak inaczej teraz to postawimy? Czy tutaj na przykład? Nie, chyba jednak najbardziej mi to pasuje tutaj. Okej, i teraz możemy sobie przejść do stolika nocnego i albo może tutaj postawimy ten stolik, dobra. Co my tam jeszcze mamy? Zlew i toaleta, ale ja jeszcze kwiatki kupiłam, drodzy Państwo. Akcesoria łazienkowe mamy. Czekaj, jak to ta kabina jest? Chyba w ten sposób trzeba ją ustawić. No ładna, ale to jest taka, widzicie, widzicie, nowoczesna taka. Czy nam to będzie w ogóle czarna kabina, a resztę mamy białą. Wymagane meble do pokoju. Wymagane, czekajcie, tu mamy nasze kwiatki, kwiateczki. Tutaj damy tego kwiateczka.
Ten, czy ten jest... Telefon dzwoni, proszę podejść do telefonu. O Jezus Maria, telefon? Czy nie mogę tego tu położyć? Szkoda, szkoda. Szkoda, szkoda, że nie mogę. Dobra, dajmy... Mm, jeszcze mamy tego kwiatka, to dajmy go też do łazienki. Dobra, idę, słuchajcie, odebrać telefon. Pani w staniku, pani! Zim, Boże, jak się skacze, jak sarenka. Dobra, najpierw przełącz się na... O, dobra, sorry. Hello? Cześć, niedawno zatrzymałem się w twoim motelu, a, motelu, ale nie mogę uwierzyć, że zostawiłem telefon komórkowy w pokoju. Mój szef nie mógł się ze mną skontaktować, a moja praca jest zagrożona. Numer pokoju, w którym byłem, to dwa. Czy możesz sprawdzić? Ej, a ostatnio jak była demówka, jak ogrywaliśmy to, że zostawił pieniądze, nie? W porządku, po prostu przyjdź i odbierz. Tak, no sprawdzimy. Dzięki, będę później w twoim motelu. Dobra, poczekaj, bo my tu skasujemy jeszcze pana, bo on tutaj ma ochotę na jakiś, nie wiem, co to jest. E, póki jest wolny ten pokój, to my sobie to sprawdzimy. Telefon. No jest. Znalazłeś zgubiony telefon. Nie zapomnij włożyć go do koszyka, aby móc go oddać gościowi. Gd-, jakiego koszyka? Prawy przycisk myszy. Dobra, prawy przycisk myszy i mamy już to w kieszeni. Okej, okej, okej. Lećmy dalej tutaj, bo już mamy, słuchajcie, kolejny dzień, a ja nadal mebluję. Co my tu jeszcze mamy? Tego kwiatka to jednego już tam zostawię chyba. Chociaż jakby go tutaj postawić, też by tak było ładnie, co myślicie? Ale nie da się tak blisko tego postawić. A tu, tu, tu. Dobra, na razie tego kwiatka, słuchajcie, zostawimy. I teraz jeszcze mamy zlew do ogarnięcia. Czekajcie, to już są, tam są jakieś ślubne rzeczy? Dekoracja love, aha. Eee, tak, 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 tutaj mamy toaletkę. Proszę bardzo, teraz tak ustawimy. I mamy jeszcze umywaleczkę. Także tutaj. No i git, ej, nawet ładnie to wygląda. Spoko z tym drewnem, co myślicie? Ja wiem, że tu tak średnio ten dach z tą ścianą, ale nie wygląda to chyba aż tak tragicznie. Możemy sobie kombinować z tymi, ojej, z tymi ścianami i wiecie, i tutaj robić tak, tu tak, a potem zdecydować właśnie, jak chcemy, żeby te pokoje wyglądały. Zobaczcie, ile tu idzie ludzi. Ja nie wiem, od czego ja mam zacząć. Chodźmy najpierw może tutaj, sklep internetowy i tutaj byśmy musieli to pozamawiać. O, kontrol, to od razu po dziesięć kupujemy, jak trzymamy kontrol. Ok, super. Ok. E, zakupy. Dobrze, dobrze. I teraz tak, i teraz, czy tutaj się podniosło? Chyba tak. Opłata za dostawę towary. Mamy dwieście sześćdziesiąt dwa, trzysta jeden. No dobra, ojej, no zobaczymy. Otwórzmy ten motel nasz. Otwórzmy, otwórzmy. A tu te światła? Nie, to nic nie jest ten. No dobra, czekamy, słuchajcie, czekamy i my musimy w trybie siekiery wybierz nieoczyszczoną strefę budowy w pokoju, zetnij wszystkie. Dobra. I...
Jak to było? Przystanek autobusowy, a to też by trzeba było ogarnąć. Przystanek autobusowy jest na zielonym, pokoje dla kamperów, pokoje, to na czerwonym. To tutaj chyba wtedy mieliśmy ten pokój przyjazny zwierzętom. W ogóle ja już nagrywam ponad dwadzieścia minut, to jest po prostu... Ej, no dalej, ścinaj. Niemożliwe, jak ten czas szybko leci przy tej grze i ile tutaj rzeczy trzeba e, robić. Dlatego chciałabym otworzyć w tym właśnie mm, odcinku motel. I tutaj jeszcze, dobra. Jak to słychać, jak ścina, nie? Cel osiągnięty. E, dobra, pierwszy pokój za połowę ceny. Przełącz się na tryb narzędzia konstrukcyjnego i zbuduj nowy pokój przyjazny zwierzętom w strefie konstrukcyjnej, którą właśnie wyczyściłeś. Poczekajcie. E, tryb koszyka. Używaj koszyka, gdy chcesz zabrać więcej niż jeden przedmiot. Przełącz się na tryb koszyka i naciśnij mm, e, prawy przycisk myszy na każdym przedmiocie, który chcesz zabrać, aby umieścić go w koszyku. Okej. Nie wiem, ostatnio mi to, słuchajcie, tak średnio wychodziło. No właśnie. Czy masz coś w dłoni? Nie możesz w tej chwili przełączyć się na inny tryb. Dobra. Pozbieramy to drewienko i... O Jezu. I będziemy mogli iść tam zobaczyć, czy są już jacyś potencjalni klienci, aczkolwiek pewnie ich tam będzie milion sztuk. No, wydaje mi się, że potem my z tego drewna może będziemy mogli korzystać, żeby palić w piecu, bo tam jakiś piec teoretycznie ma być. Zobaczcie, ile aut w ogóle. Wow, z pieskami, z kotkami, a my jeszcze nie mamy wolnego. Patrzcie już, ile ich jest. Meldowanie. Potrzebny pokój dla zwierząt. Nie mam. Pokój godzinowy. Mamy pokoje godzinowe, więc tutaj dla pani. Tutaj jest pokój godzinowy dla Jeremy, okej. Okay. Który to jest? Jeremy, ty. A ich dwóch przyjechało. Ta... Aha. Pokój dla zwierząt, pokój godzinowy, to dla ciebie. Dobra, no i co teraz? Co ja mam teraz, słuchajcie, zrobić? Czy ja mam zamknąć... No nie wiem, nie ogarniam. Czy ja mam zamknąć ten hotel i... Yy... Ale oni tak nie pójdą. Czekajcie tutaj. I narzędzie konstrukcyjne i pokój dla zwierząt my chcemy postawić. To tutaj, tak zróbmy o. Czy na pewno chcesz zbudować tutaj pokój dla zwierząt? Tak. Zbudowano nowy pokój. Gratulacje, zbudowałeś nowy pokój. Klucz do nowego pokoju znajdziesz w obszarze przechowywania kluczy. Tak, dobra. E, obsługa pokoju. O! Goście motelu również chcą kupować rzeczy z twojego sklepu. Mogą składać zamówienia na obsługę pokoju. Dostarcz towary do ich pokoi. No nie, no i jeszcze coś mam robić? Aby dokończyć zamówienie na obsługę pokoju, goście zapłacą za dostawę. O kurczę.
Przygotuj pokój numer sześć, umebluj pokój przyjazny zwierzętom, który właśnie zbudowałeś. Tak, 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 tak. To jest właśnie pokój przyjazny zwierzętom, który znamy też z demówki, sklep internetowy, meble, pokój przyjazny zwierzętom. Czyli tak, sofa dwuosobowa, akcesoria łazienkowe. O, jakie ładne teraz mamy sofy. To weźmy tą. Akcesoria łazienkowe. Czyli musimy zabrać jakąś wannę albo prysznic, ale pamiętajmy, że tutaj jest mało miejsca na to wszystko, zobaczcie. Więc weźmiemy, myślę, że prysznic taki. Co tam jeszcze jest? Stolik kawowy, lampa. Stolik kawowy. Okej. Może taki stolik kawowy. Lampa. Ej, weźmy taką latarenkę i postawimy na tym stoliku i tą taką naszą ulubioną weźmiemy. Ym, stolik nocny, akcesoria dla zwierząt. Stolik nocny tutaj. To może taki weźmiemy. Akcesoria dla zwierząt. No i tak, musimy zabrać dla pieska i dla kotka, no bo my nie wiemy, kto tutaj będzie spał, więc weźmiemy sobie taki, taki leżaczek z miseczką i drapak weźmiemy. I łóżko typu queen, okej. Okej. No dobra, dobra. Coś tam sprawdź zamówienie na obsługę pokoju. Ojejku, ja nie ogarniam, za dużo tego, za dużo. Ej, ładne te łóżka. Zastanawiam się nad dwójką albo czwórką, albo piątką. Hmm. Dobra, weźmy tutaj to, tą czwórkę. Zlew toaleta, zlew. Jakiś mały, bo pamiętamy, że tutaj jest mało miejsca. Weźmy ten i weźmy tą toaletę. Dobra, i niech oni mi to przywiozą. Sprawdź zamówienie. Ja nie mam pieniędzy, ja mam czterysta osiemnaście, a mam zamówienie na ponad tysiąc, no nie wierzę. I co teraz? Kurczę, sprawdź zamówienie na a, obsługę na swoim laptopie. E, Pokoje. Gdzie? Eskalować, sklep internetowy, obsługa pokoju. Ej, mamy trzynaście sekund tylko? No, to nie zdążymy, ale na tym drugim chyba zdążymy, czekaj. Obsługa pokoju, przecież tego jest za dużo. Domowe ciasto i konserwowa czerwona fasola. To ja nawet tego nie mam tutaj. Dajcie spokój, tego jest za dużo. Anulował zamówienie obsługi pokoju. Ja nie ogarniam. Dzień dobry. Czy ktoś tu oddaje klucz? Nie. No i oni będą, słuchajcie, gadać, że, że im tych pokoi nie wynajęłam, że za długo czekali. Masakra. Ale tu jest roboty. Ale no dobrze, tylko szkoda, że... A tu na dole mi miga obsługa pokoju. Dobra, widzę. Wymeldowanie, jedna osoba. To czekajcie, ja to szybko zbiorę.
Ale patrzcie, jakie tempo. Ja to szybko zbiorę i pójdziemy sobie po klucz. Ile mamy? czterysta osiemnaście nadal. Chyba jak zabiorę ten klucz, to on mi zapłaci. Mam nadzieję. Tutaj pan. Tak. Gość wymeldował się. Gdzie jest mój room service? Sorry. Sorki. W którym ty byłeś pokoju? Tutaj chyba. Nie, bo tutaj ktoś... Ech, zamówiłam w tym motelu usługę dostawy, która nigdy nie dotarła. O nie, najgorzej. Zrób cena rynkowa plus piętnaście. Czekajcie, gdzie, skąd on się tutaj wymeldował? Chyba stąd, tak? Chyba tak. Dobra, posprzątamy tutaj. Tutaj też jakieś butelki się walają, puszki i tak dalej. Mop, poproszę. Po dywaniku mopem. Super sprawa. Tutaj. Czy w łazience jest coś do sprzątania? Mm, nie, tutaj zrobimy, dodamy automatyczne i pójdziemy, słuchajcie, pójdziemy jeszcze komuś wynająć. Czy jest ktoś, kto chce pokój na godzinę? Odmowa obsługi, aha. Pokój dla zwierząt, odmowa, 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 pokój godzinowy. To proszę serdecznie. Czyli możemy tak zrobić taką odmowę. Dobra. I teraz tutaj, tutaj, tutaj auto, automatycznie napełni i automatycznie napełni, czyli mamy sklep wyposażony, jedna pani czeka. No niestety musieli się wrócić z zwierzątkami. Mamy czterysta dziewięćdziesiąt cztery dolce tylko, a potrzebujemy ponad tysiąc, żeby umeblować pokój dla zwierząt. Tryb koszyka, używaj, dobrze. Czyli ja chyba w tym koszyku będę musiała przenosić te, mm, te dostawy, te room service, wymeldowanie jedna osoba. No dobra, czekajcie, naciśnij. Co, ona, co jej się nie podobało? Gdzie jest mój, aha, room service? Na parkingu czeka na ciebie nieznajomy. Dobra, chodźcie do tego nieznajomego. Zobaczymy, co tam pani od nas chce. Gdzie, gdzie, gdzie? Nie, to pan. To pan. O, dzień dobry. Najpierw przełącz się na pustą rękę, sorry. Cześć, aha, oto twój telefon komórkowy. Opłata za przecho... O, czterysta! Ej, bierzemy kasę, czy nie? Bierzemy. No dobrze, zawsze dobrze to... No jasne, no znaleźne musimy mieć, słuchajcie, a nam się kasa <laughs> przyda, jakby nie patrzeć. Może nam, słuchajcie... Czekajcie. Starczy teraz? Sklep internetowy. osiemset... Mieliśmy przed chwilą tysiaka, a ile mamy w koszyku? tysiąc sto sześćdziesiąt trzy. Za co nam zabrało pieniądz? No, dobra, w którym ona była pokoju? Jeszcze na szybkości. I znowu jest jakiś room service, no nie. No nie, no nie, czekajcie. Yy, laptop. Obsługa pokoju. Domowe ciasto, sok jabłkowy, mieszanka czekoladowa. A, jest wysoka cena. Yy, co to było? Co on chciał? To chyba soku jabłkowego, to my chyba...
Nie mamy. Kurde, gubię się, serio się gubię. Ciasto sok jabłkowy, mieszanka czekoladowego mleka, ale my nie mamy soku jabłkowego. Mieszanka czekoladowego mleka. Też nie mam. A to jest? Tak. A jak mu przyniosę bez... Yy... Ej, czekajcie. Ej, no. On chciał ciasto i mieszankę. A jak mu przyniosę bez soku? Gdzie to się schodzi? Tu. Dobra. Soku jeszcze nie ma. Trudno. Ej, dobra, kochani, robię y, pauzę, bo już mam trzydzieści minut dobre odcinka. Kochani, ja zapiszę grę jeszcze tutaj z wami, ale jest tu do roboty, czekam, aż y, tutaj YouTube, zapisz grę, aż będziemy mogli mieć pracowników, bo jest tyle rzeczy do zrobienia, jest tyle rzeczy do ogarnięcia, że ja się naprawdę gubię. E, więc tak, na pewno słuchajcie, to już Arctic Motel jest tak samo jak Supermarket Simulator stałą serią na moim kanale. Jest tyle do zrobienia, jest tyle do poznania, jest tyle do, ogarni- do ogarnięcia, że ja jestem zafascynowana tą grą. Jeżeli Wam odcinek się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.